Cześć, dzisiaj sprawdzę, czy gotowanie kukurydzy w mikrofali jest rzeczywiście prawdą. Czy to wychodzi dobra kukurydza, czy też nie. Mam tu kukurydzę. Oczywiście ją obieram. Dokładnie oczyszczam z tego wszystkiego, co tu jest. Według poradników w internecie kolejnym krokiem jest owinięcie kukurydzy w ręcznik papierowy. Teraz musimy ją zmoczyć, bo jak wiadomo mikrofala najbardziej podgrzewa rzeczy, które są mokre. Dobra. Normalnie kukurydzę gotuje się w wodzie jakieś 30-40 minut. Na talerz do mikrofali. Maksymalna moc i 5 minut. No i czekamy. Kukurydza się tam już ładnie kręci. I gotowe. 5 minut minęło błyskawicznie. Nie jest gorące takie bardzo. Wyciągam, poczekam aż chwilę ostygnie i zaraz degustacja. Ok, czas sprawdzić, co z tego wyszło. Odwijamy nasz prezent. Gorące wciąż. Ło. No, wygląda dobrze. Pachnie dobrze. Wygląda, że jest... Auć. Chrupiąca. Słodka. Pierwsze ziarno ok. Cyk, cyk, cyk. Masełko. Kukurydza w 5 minut. Trochę soli. Dobra. No i co? Tak się prezentuje <laughs> pizza. Tak się prezentuje kukurydza z mikrofali. Czas na degustację. Wyborna. No dosłownie.
To jest to. Idealna. No. Już nigdy nie będę robił kukurydzy inaczej. Polecam. Nie przypuszczałem, że w 5 minut można ugotować kukurydzę.